Najbardziej z hejtem kojarzy mi się słowo z angielskiego hate, nienawiść, nieuzasadnioną krytyką w internecie. Myślę, że z osobistych frustracji, braków sukcesów życiowych i tego rodzaju sytuacji. Osobiście bardzo rzadko, ale często widzę w internecie, kiedy ludzie są po prostu źli bez wyraźnego powodu. Rzadko przeglądam jakieś komentarze w internecie, ale zazwyczaj mnie to trochę denerwuje osobiście. Myślę, że celebryci, osoby znane, sportowcy i tego rodzaju po prostu znani ludzie, którzy no, mają dużą ilość fanów i followersów w mediach społecznościowych, więc no, czym większa grupa, tym więcej hejterów. No właśnie z tego względu, że no, gromadzą na swoich mediach społecznościowych bardzo duże grupy osób. No i czym większa grupa, tym częściej się zdarzy, że ktoś hejtuje.